Szanowni Państwo, mierzymy się z wyzwaniami epokowymi, wyzwaniami, z którymi do tej pory żaden ekonomista nie wyobrażał sobie, że jakieś państwo może się mierzyć. Wszyscy wyobrażali sobie różne typy kryzysów, albo takie, jakie dostrzegali wcześniej, związane z walutami, albo problemy z sektorami finansowymi, albo z finansami publicznymi, tak jak to miało miejsce w 2011 czy 2012 roku, albo upadek jakichś wielkich instytucji finansowych, jak w 2008 roku, względnie jakieś inne typy kryzysów, jak bańka internetowa na początku tego wieku. Natomiast nikt sobie nie wyobrażał kryzysu, który miałby polegać na czymś takim, że nagle połowa gospodarki globalnej praktycznie ulega zamrożeniu. W związku z tym rwą się łańcuchy dostaw, powiązania pomiędzy firmami, współpraca między firmami, która dzisiaj przebiega w warunkach globalnych. Również polskie firmy, i te małe, średnie i duże w szczególności, są włączone w gospodarkę globalną. Pandemia koronawirusa przeorała wszystkie te wymiary. Sektor finansowy, popyt, podaż, finanse publiczne, uderza również w finanse publiczne i tak jak bardzo mocno troszczymy się dzisiaj o bezpieczeństwo zdrowotne, tak samo musimy troszczyć się o bezpieczeństwo gospodarcze, bezpieczeństwo ekonomiczne. Chcemy zaproponować i szybko wdrażać w życie konkretne rozwiązania dla pracowników, na utrzymanie miejsc pracy i dla firm, żeby zapobiegać ich masowym bankructwom, żeby w ogóle zapobiegać zamykaniu firm, likwidowaniu firm, bo poprzez to będą również tracone miejsca pracy. Widzimy też, że wraz z rozwojem tej pandemii Światowa Organizacja Zdrowia i różne organizacje międzynarodowe zalecają kolejne działania. My chcemy wyprzedzić bieg wydarzeń i proponujemy dzisiaj tarczę finansową, która jest tarczą bez precedensu, ponieważ bezpośrednio kierujemy 100 miliardów złotych, co najmniej 100 miliardów złotych do firm. Za chwilę powiem więcej o szczegółach. Praca, pensje, pewność jutra to były przede wszystkim przymioty czasu poprzedniego, czasu przed pandemią koronawirusa. Dzisiaj z tego spokojnego nurtu rzeki weszliśmy do rwącego potoku zdarzeń, co do którego przyszłości nikt nie jest w stanie przewidzieć, ale musimy solidarnie razem przedsiębiorcy, pracownicy i państwo tworzyć odpowiednie zabezpieczenia. Zabezpieczenia jednocześnie elastyczne, na tyle elastyczne, żeby odpowiadać na te problemy, z którymi firmy się mierzą.
Wyjdźmy z takiego podstawowego założenia. Dzisiaj obroty firm niefinansowych i niepublicznych podmiotów w Polsce to mniej więcej 3,5 biliona złotych. Podzielmy to na 4 kwartały, około 850, 875 miliardów złotych obroty, przychody firm, wszystkich firm w Polsce, bez firm finansowych. I teraz przyjmujemy pewne założenie, że ten kryzys, mam nadzieję, w ciągu kwartału gdzieś w maju, czerwcu, lipcu będzie powoli zmniejszał swoje niedobre żniwo i swoje oddziaływanie. Dlatego przyjmując takie założenie, wiemy, że znaczna część firm, tak jak powiedziałem, ten kryzys globalny jest jakimś, można powiedzieć, niesamowitym, niewyobrażalnym wcześniej zdarzeniem, w ramach którego połowa firm przestała pracować. I tak samo dzieje się w Polsce. W jednych branżach jest to 100% firm. Cierpią na tym restauratorzy, hotelarze, pracownicy tam zatrudnieni i w kilka innych branż. Oczywiście w innych również następuje uszczuplenie przychodów. I zakładając, że to jest te 800-900 miliardów przychodów kwartalnie i że połowa firm z tego naszego całego wspaniałego gospodarczego zasobu firm cierpi na tym i jednocześnie przynajmniej połowa dochodów będzie w dużym stopniu nadszarpnięta w ramach jednego kwartału, musimy bezpośrednio przekazać pewien zastrzyk gotówki do przedsiębiorców po to, żeby ratowali miejsca pracy. I tak ten program jest skonstruowany, żeby bardzo szybko przekazać środki dla ratowania miejsc pracy. Siła gospodarki bierze się z ludzkiej pracy. Ta praca musi być godna, jak najlepiej wynagradzana. Staraliśmy się przed kryzysem, żeby gospodarka była prowadzona w taki sposób, aby uszczelniony system finansowy mógł finansować dużą politykę o szerokich horyzontach, politykę społeczną, 500+ i wiele innych programów i je wszystkie utrzymujemy. One też stanowią pewien bufor dzisiaj, ale musimy walczyć o miejsca pracy, o utrzymanie miejsc pracy, o minimalizowanie strat we wszystkich możliwych obszarach. Dlatego dziś przedstawiam Państwu nie uzupełnienie tarczy antykryzysowej, tylko zupełnie nową tarczę finansową. Tarczę, która łącznie z poprzednim programem sięgnie swoim rozmiarem, swoją wielkością poziomu ponad 300 miliardów złotych. 320-330 miliardów złotych i tarczę, którą konstruujemy we współpracy z rynkiem, konstruuje ją Polski Fundusz Rozwoju, ale oczywiście również we współpracy, bardzo bliskiej współpracy z Narodowym Bankiem Polskim. O tym będzie mówił za chwilkę też pan prezes Adam Glapiński. Dla nas dzisiaj gospodarczym celem celów jest utrzymanie miejsc pracy. Jak największej liczby miejsc pracy. Widzimy, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych i w Europie Zachodniej. Miliony miejsc pracy tam są tracone tygodniowo. Zamykane są zakłady, bankrutują firmy. Wiemy, że to jest pierwszy krok w kierunku właśnie utraty miejsc pracy. I stąd nasza tarcza finansowa. Tarcza finansowa dla zabezpieczenia miejsc pracy, zabezpieczenia firm. Firmy najczęściej upadają nie ze względu na to, że maleją ich zyski, nawet zysk jest w okolicach zero, czy przez 1 czy 2 lata na małym minusie, to można wytrzymać. Ale w sytuacji, kiedy nie ma przychodów, musimy reagować szybko. Musimy wejść w tę brakującą płynność na rynku i kompensować ją jak najszybciej. Dlatego uruchamiamy kolejne działania, bo takie radykalne czasy, w których dzisiaj się znajdujemy, wymagają też radykalnie jednoznacznych, ale zarazem radykalnie prostych rozwiązań. Nasze rozwiązania są bardzo proste, będą charakteryzowały się bardzo dużą prostotą i szybkością dotarcia środków bezpośrednio do mikro, małych, średnich i dużych firm. Teraz sedno naszego programu. Sedno naszego programu to już teraz co najmniej 100 miliardów złotych będziemy przeznaczać na potrzeby utrzymania miejsc pracy, utrzymania płynności firm, płynności przedsiębiorców. Dla tych firm, których obroty spadły w ostatnim czasie o 25%. Bo są też takie branże, w których obroty rosną, są też takie firmy, które radzą sobie jeszcze cały czas nieźle, choć ten kryzys uderza nas i poprzez kanał popytowy i podażowy i w związku z tym na pewno wielka część gospodarki na tym ucierpi. Dla 3/4 z tych 100 miliardów złotych nieoprocentowanych subwencji trafią one do firm zatrudniających do 250 pracowników, czyli mikro od 1 do 9 pracowników, małe od 10 do 49 i średnie od 50 do 250 czy 249 pracowników. Do tych firm trafi 3/4 tego programu, 75 miliardów złotych i będą to warunki takie, jakich do tej pory żaden wcześniejszy z polskich programów gospodarczych nie widział. Myślę też, że te warunki będą swojego rodzaju praktyką, najlepszą praktyką, która na pewno będzie też wykorzystywana przez innych. Dla dużych podmiotów pozostałe 25 miliardów złotych na ratowanie miejsc pracy, pod warunkiem również, że płacą podatki w Polsce, że nie uciekają gdzieś do rajów podatkowych. Ja będę powtarzał to, tak jak powtarzam na forum Rady Europejskiej, w Unii Europejskiej, skończmy z tymi rajami podatkowymi, bo to jest zmora współczesnych gospodarek. Program, z którym mamy do czynienia, to program ogromny i program niezależny od programu gwarancji, pożyczek, dotacji, subwencji, który ogłaszaliśmy parę tygodni temu. Dla mikro i małych firm górny pułap subwencji wynosi, dla tych najmniejszych firm górny pułap subwencji wynosi 300 tysięcy złotych dla mikro. Dla małych i średnich ten pułap to około 4 miliony złotych, 3 miliony 600. To wiąże się z zgodą ze strony Komisji Europejskiej na program, na udzielanie programu subwencyjnego de facto, który notyfikujemy, ale też parę dni temu taka zgoda została otrzymana. Przy czym podkreślam, że to są środki, które tutaj pozyskujemy ze współpracy z rynkiem i ze współpracy z Narodowym Bankiem Polskim. Co bardzo istotne, żelazną zasadą naszego programu jest to, że nawet 75% tej subwencji będzie mogło być środkami bezzwrotnymi, będzie mogło być umorzona. Będą one udzielane na 3 lata i pierwsza spłata rozpoczyna się dopiero w drugim roku, a więc jest ten oddech na to, żeby firmy mogły odbudowywać tą swoją nadszarpniętą, nadwątloną pozycję rynkową, żeby chroniły swoje linie produkcyjne, chroniły miejsca pracy, chroniły udział w rynku, bo w ten udział w rynku chętnie wciskają się dzisiaj firmy zagraniczne, firmy z Chin, firmy z innych krajów. Nie możemy do tego dopuścić, żeby przedsiębiorcy razem z pracownikami polskimi, którzy z mozołem w pocie czoła budowali przez 30 lat, przez 20 lat, czy ile, która z firm istniała, udział w rynku globalnym, udział w rynku polskim, żeby traciły ten udział na rzecz tych, którzy korzystają z lepszej sytuacji finansowej. Żeby w pełni skorzystać z finansowania i z tej bezzwrotnej subwencji, wystarczy spełnić dwa proste warunki. Pierwszy to utrzymujesz działalność, drugi nie zwalniasz pracowników. Prostota jest bardzo ważną cechą tego naszego rozwiązania. I Jeszcze jedna kwestia, którą warto podkreślić. Nie ma stosów zaświadczeń, oświadczeń, papierków, papierologii, dokumentów. Jest oświadczenie. Owszem, ono post factum będzie weryfikowane po to, żeby uniknąć nieprawidłowości, uniknąć jakichś niewłaściwych zachowań, ale będzie oświadczenie, a nie segregator zaświadczeń, tak jak to często bywało do tej pory. Wszystko będzie się działo online, w kanałach bankowości elektronicznej. Zrobimy też tak, żeby ten stan zagrożenia epidemicznego nie był powodem, dla którego przedsiębiorca będzie bał się wyjść z domu czy z zakładu, że bał się opuścić swoją miejscowość. Po prostu nie będzie takiej konieczności. Wszystko będzie odbywało się szybko, online. Natychmiast środki muszą znaleźć się na kontach przedsiębiorców po to, żeby mogli wypłacać pensje. Ja wierzę, że w ten sposób my ratujemy 2 do 4, może nawet 2 do 5 milionów miejsc pracy. Bezrobocie polskie to zmora III Rzeczypospolitej. Pamiętamy, że ono przekraczało 3 miliony. I widzimy te analizy różnych ekspertów, którzy mówią, że także i dzisiaj ono może sięgnąć bardzo wysokich pułapów. Ja chcę zrobić wszystko, żeby zmniejszyć wzrost bezrobocia, ponieważ to jest rzecz, która jest największą tragedią dla ludzi, dla tych, którzy nie mogą związać końca z końcem, nie mogą troszczyć się o dzieci we właściwy sposób, czy nie mogą po prostu planować swojego życia. Będziemy na pewno poprzez ten program i ten, który ogłaszaliśmy 2 tygodnie temu, który cały czas jest w mocy, program gwarancji, program wsparcia dla służby zdrowia, ogromny program wsparcia dla służby zdrowia, łącznie z dodatkowymi programami inwestycyjnymi przekraczający znacznie kilkanaście miliardów złotych, więc będziemy kontynuować te programy, o których mówiłem wcześniej. Nie ma dziś na świecie takiego zegarmistrza, który wyregulowałby ten zegar pandemii. Musimy dostosowywać się do rytmu działań. Państwo musi działać, jego procesy demokratyczne muszą działać. Jego instytucje publiczne muszą normalnie funkcjonować, w miarę normalnie, czy w nowej normalności muszą funkcjonować, bo my nie wiemy, jak długo potrwa ta epidemia. Musimy izolację społeczną utrzymywać. To jest oczywiście niezwykle ważne, ale też nie możemy zatrzymać gospodarki tak, jak to się dzisiaj dzieje. Musimy w nowym rygorze sanitarnym pozwolić firmom pracować.
Już w nowej rzeczywistości, w tej nowej rzeczywistości, w jakiej firmy się znajdują i walczą o rynek, walczą o miejsca pracy, muszą móc skorzystać z pomocy państwa. I ta tarcza finansowa jest wielką tarczą wsparcia dla przedsiębiorców do ratowania miejsc pracy. Tym programem budujemy wielką taką flotę zjednoczonej polskiej gospodarki. Polscy pracownicy mogą liczyć na wsparcie polskiego państwa w ratowaniu ich miejsc pracy u przedsiębiorców. Ten stan gospodarczy, w którym się znajdujemy, ekonomiści nazywają szokiem, szokiem podażowym, szokiem popytowym. I rzeczywiście jest to swego rodzaju szok. Jest to wstrząs, którego się nikt nie spodziewał. Ale państwo musi stanąć na wysokości zadania i poprzez nasze programy pokazujemy, że rozumiemy te wielkie wątpliwości, wielkie braki, które pojawiły się, wielkie problemy, straty i wyzwania, które pojawiły się wśród naszych przedsiębiorców. Cele społeczne i cele gospodarcze to właściwie te same cele. Nie ma społeczeństwa, które jest dobrze uposażone bez silnej gospodarki. Silna gospodarka jest warunkiem wstępnym funkcjonowania służby zdrowia, funkcjonowania społeczeństwa w jak najbardziej normalny sposób. Żebyśmy mogli wrócić do tej normalności jak najszybciej, potrzebujemy solidarnego podejścia, także z opozycją. Także w tych sporach sejmowych ja apeluję o to, żeby patrzeć na realne działania, żeby dostrzegać te realne działania, które nasz rząd proponuje. Jeśli ktoś mówi o tym, że program nie działa, a my po 4 dniach mamy już 330 tysięcy wniosków. 330 tysięcy wniosków. Wniosków na pożyczki, na dotacje, na subwencje, jeszcze zanim ten program ruszył. Wniosków na zwolnienie z zapłaty ZUS, to chciałbym, żebyśmy mówili jednym językiem. My, przygotowując tę tarczę wcześniej antykryzysową i tę wraz z Polskim Funduszem Rozwoju, jednocześnie pokazujemy, że nasi przedsiębiorcy heroicznie walczą o płynność na rynku, walczą o udział w rynku, walczą o ten rynek, który zdobyli razem ze swoimi pracownikami. I państwo polskie będzie bronić. Będzie bronić polskich przedsiębiorców, będzie bronić polskich pracowników przed nie tylko już teraz koronawirusem, przed Działaniami ze strony firm, które będą próbowały wrogich przejęć, będą próbowały uciekać z podatkami z Polski, będą próbowały uciekać z płynnością, a w szczególności będą próbowały zniszczyć polskich przedsiębiorców. My do tego nie dopuścimy. Ta tarcza finansowa, która w realnym pieniądzu, w realnej gotówce oznacza wpompowanie w krótkim czasie, bo te subwencje, te dopłaty, te wpłaty, te pieniądze na ratowanie miejsc pracy rozpoczną swoje działanie już za parę tygodni, za 2 do 3 tygodni. Program rządowy, który tutaj niniejszym przedstawiam drogim rodakom, wszystkim polskim pracownikom i przedsiębiorcom, jest rzeczywistą tarczą. Różni komentatorzy, ekonomiści pewnie będą różnie komentować, będą różnie mówić o tej naszej tarczy, o tych działaniach, będą nazywać je helikopter money, czyli pieniądze, które zrzucamy z helikoptera na ratowanie miejsc pracy, będą nazywać je bazuką albo inne militarne określenia. Ja chcę przede wszystkim powiedzieć, że jeśli dziś toczymy wojnę, to jest to wojna na dwóch frontach. Wojna o bezpieczeństwo zdrowia publicznego, o bezpieczeństwo zdrowia Polaków i wojna o bezpieczeństwo gospodarcze. Wojna o utrzymanie polskich miejsc pracy, bo nie wszyscy jeszcze to widzą, chociaż niektórzy już boleśnie się przekonują o tym na własnym przykładzie, że zagrożenie dla utrzymania miejsc pracy przez polskich przedsiębiorców jest ogromne. I to jest nasz solidarny obowiązek. To jest nasze wspólne dzieło. To jest nasz cel celów. Utrzymanie miejsc pracy i zrobienie wszystkiego, żeby Polacy mogli wrócić do normalnego życia gospodarczego. I temu właśnie służy ta tarcza finansowa, która będzie kolejnym naszym wielkim działaniem, oprócz tarczy antykryzysowej, którą już wdrażamy, po którą już zwróciło się 300 kilkudziesięciu tysięcy przedsiębiorców. Tysiące, dziesiątki tysięcy, ba setki tysięcy miejsc pracy już dzisiaj są chronione dzięki tamtej tarczy. Ale powiedziałem o elastyczności. I to, co dzisiaj mówię, to też nie jest ostatnie słowo. Jak trzeba będzie, będziemy pomagać dalej, będziemy wyciągać kolejne armaty z naszego arsenału we współpracy z panem prezesem Adamem Glapińskim, prezesem Narodowego Banku Centralnego, który dzisiaj jest nieodzownym, kluczowym ogniwem ratowania polskiej gospodarki. Finanse publiczne razem z Bankiem Centralnym, tak jak to się dzieje na całym świecie. Elastyczność naszych instrumentów, elastyczność reagowania na potrzeby gospodarcze są kluczem do sukcesu tarczy finansowej. Ja jestem przekonany, że dzięki tej tarczy uratujemy miliony miejsc pracy. Dziękuję bardzo.